Cześć, witam serdecznie w pięćdziesiątym szóstym odcinku mojej serii. pięćdziesiąt... Sekundka. Cięcie, moi drodzy, pięćdziesiąty szósty. Gdzie tutaj mogę em, przedstawić zespół, który em, nie doczekał się longplaya. Wydali tylko jedną epkę i jednego singla i zaraz wam je pokażę. Wracamy do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego, kiedy to na scenie był, pojawił się zespół Pesymiści. Pesymiści e, głównie to e, kojarzona z, gru-, e, z Andrzejem Rosiewiczem grupa. Mało osób wie, że kiedyś Andrzej Rosiewicz występował w tej grupie. Natomiast bez niego jeszcze ukazała się jedna epka i jeden singiel. Ta epka to N zero czterysta dwadzieścia dziewięć i tutaj takie utwory jak Nocny Spacer, e, przeróbka utworu e, The Zombies, e, Mówiłem jej, że ją kocham, e, Nie powiem ci już nic i Plotki. Jedyna epka pesymistów, niestety brak oryginalnej okładki. Natomiast drugi był singiel i to jest wszystko dokładnie, co pesymiści wydali. Na pierwszej stronie em, klasyczna melodia ludowa Maria Elena, natomiast na drugiej Szklana Góra. To em, Szklana Góra to kompozycja świetnego, nieżyjącego już gitarzysty Marka Blizińskiego, który między innymi występował chociażby w grupie Bem i Bem.